Cześć, siemanko, tutaj Xalion i zapraszam na kolejny odcinek serii Minecraft X-Pack. Jak widzicie, coś się zmieniło, tak? Jest teksturka, jest teksturka trzydzieści dwa e, razy trzydzieści dwa R trzy D Craft, bądź, bądź nazywana również Redcraft. E, uznałem, że fajnie będzie taką zmianą grać sobie na teksturkach. Patrzcie, jak to w ogóle fajnie wygląda. Jest to jedna z najlepszych teksturek, jakie w ogóle grałem na nich. Testowałem również inne, ale jakoś tak nie przypadły mi znowu do gustu. Jednak ta, no, bardzo fajnie to wygląda. Jest taka, wiecie, y, to jest y, normalna teksturka, tylko że y, troszkę zreteksturowana. Naprawdę patrzcie, jak fajnie wygląda teraz trawa. To wszystko tak jakby ożyło fajnie. I myślę, że odcinki już będą teraz przez cały czas na właśnie na Redcrafcie. Eee, <clears throat> jeszcze tu wam pokażę, jak to wygląda wszystko w piwnicy i tym podobne. E, skrzyneczki. E, Quarry nadal nie działa, bo dodałem te diamentowe rury, ale nie mogę ogarnąć tej segregacji, ja sobie muszę obejrzeć tutorial i w ogóle. Także nie piszcie nawet, o co chodzi, bo zaraz się i tak dowiem. Mm, a tymczasem idziemy do wulkanu. To jest. Idziemy do wulkanu, to będzie na pewno kilka, jak nie kilkanaście odcinków. Z tego, co tam sobie czytałem na, na, na necie, to wulkan się składa z kilku poziomów. Ja tam w dół w zasadzie nie patrzyłem jeszcze. No patrzcie, czy to nie fajnie teraz wygląda? Eee, kilka poziomów. Eee, I takie tam, i jeszcze ma podobno jakieś po... Kuźwa, już się chcesz bić ze mną, już się chcesz bić ze mną. Eee, I ma jakieś jeszcze połączenie do innego dungeona, czy coś w ten styl. Widziałem tam na YouTube, tak sobie klikałem po e, filmikach i przewijałem. E, także miejmy nadzieję, że fajna pogoda nas, na, fajna przygoda nas spotka. E, to raz, dwa, pewnie zaraz powiecie, że czemu będę pływać łódką, skoro mam, e, skoro mogę sobie biegać po wodzie. Ano dlatego, że od biegania po wodzie strasznie szybko marnują się budki. A budki mi się przydadzą wiadomo, wiadomo do armora, bo, po, bo jak z tego co widziałem tam na filmikach, to tam jest od nas rania mobów, bo tam jest raz ciemno, gdzie się spawnią standardowe moby, i dwa, tam jest e, w cholerę spawnerów innych mobów z moda Better Dungeons. Także <clears throat> e, także budki mi się bardziej przyda.
Naj-, najbardziej irytujący mob z Mo Creatures. Eee, budki mi się na pewno przydadzą bardziej niż bieganie po wodzie. Także zjedzmy sobie jeszcze rybkę i płyńmy do wulkanu. Myślę, że popłyniemy sobie od prawej strony tej wyspy. Na tą wyspę też, kurczę, dajcie znać, co bym na przykład mógł zbudować na tej wyspie. Ona jest strasznie duża, no prócz zamku, bo akurat zamek mi się nie widzi biegać z surowcami na takie ten. Ale dobre by było, bo właśnie metro bym sobie tutaj podprowadził. Jest naprawdę awesome ta wyspa. Tutaj jest przefajna, jest taka wieżyczka. Kurczę, zajebista jest. Ogólnie ten seed zajebisty mi się trafił. Tylko szkoda, że to jest właśnie... Ale nie, to się da zmienić w M C Edicie biom. Bym sobie zmienił z, z Extreme Mountains na Plains, żeby ta trawa była ładniejsza. Także to jest git. No i wiadomo, teraz do wulkanu. Już dzisiaj sobie łopatę wziąłem, wziąłem sobie nowy mieczek, zrobiłem, yy, z ostrością i z podpalaniem. Yy, także będzie dobrze. I mam nadzieję, że nie padnę. Yy, właśnie tutaj ten level mi się zmniejszył, dlatego że sobie zenchantowałem miecza. Mam nadzieję, że opróżniłem plecak. Opróżniłem. Dobra, jeszcze jak się okazało w tak, tamtej skrzyni z pierdołami, ee, tam po prawej stronie od wejścia miałem dużo rud nawet. Jezus Maria. Zapatrzyłem się na telefon i nie zauważyłem, że jestem już na lądzie. Znaczy blisko lądu. Eee, dobra, także idziemy sobie teraz. Ale fajnie teraz te bagna wyglądają, patrzcie. To tak wszystko ożyło dosłownie. Po prostu zajebiście. Zajebistość w, na poziomie Redcraft. Ta jest. Dobra. Koniś na górze. Tu jest też, wiecie co? Ten boss taki. Eee, o ten. A to kiedyś go zabijemy. Jeszcze w tamtym kierunku, z tego co widziałem na mapie, to jest ten boss taki, wiecie który? Eee, ten co łapką trzeba go zabijać, ten na chmurce. To jest też nawet dużo, kurczę, tych surowców. Co mnie bardzo cieszy. Ale nie, raczej mi się nie będzie chciało ich wykopywać ze względu na to, że są strasznie dziwnie poumieszczane. Lol, ale zajebiście. Nic mi tam nie wejdzie, nic nie wejdzie. Hmm, skakać? Tak, raczej uchroni mnie w stu procentach. Uchroniło, dobra. I szybki desant na spawner. O, no nie, tutaj też będą te badziewne skrzynki. Ja chciałem coś lepszego, mówiąc szczerze. Jezus Maria, debilu.
A mnie przestraszył. Ale ta pra-, prawie bym spadł. No dobra, skoro tak chcesz. Sobie paść bez słowa. Kurde, tu, jak tu będzie samo jedzenie, to nie dzięki, no. Hmm. Żeby tu mi się nic nie spełniło, nie? Ale patrzcie, tu jest chyba wejście jakieś takie ogólne. Zobaczmy, co jest tam. Na górze jeszcze. Ogólnie na pewno kilka odcinków. Właśnie, zobaczmy, czy lawa mnie po-, podpala. He, nie. Zajebiście. Czy mogę sobie wpaść do lawy? Bla, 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 bla. Dobra. No nie, samo jedzenie n-, bez jaj. Lipa. Straszna. No patrzcie, no. Jak tu ma być samo jedzenie, to nawet dajcie mi znać w komentarzach. Jak tu ma być samo jedzenie, to ja nawet nie będę się trudził i przechodził tego dungeona. Diamondów n-, nie zostawię. A mogę sobie wziąć coś, jakiś bloczek do blokowania na przykład lawy. To by się przydało. Ładnie tych surowców tutaj jest, ale no... Kurczę, myślałem, że to będzie jakieś wejście czy coś, bo tutaj... Ale widzę, że nie. To dobra, idziemy w dół. <clears throat> Ale mi coś zdusiło. Wow, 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 wow. Też to nie można znowu przesadzać, bo zbija się dość dużo na tym pływaniu w lawie. Yy, także trzeba chyba bardziej tutaj uważać, nie, nie napalać się tak strasznie. Zebrałem tą skrzynkę. Ta jest. Tą również. Okej, no to dzień doberek. Panowie mnie będą bić? Będą mnie bić. Co on ma na głowie? Piórko. Szalony. A tamten sobie siedzi. Patrzcie. Jaki <laughs> zajebisty gościu. Siedzi sobie i ma wyjebane po całości, nie? A ty co, jesteś odporny na, na lawę? Patrzcie, jaka tam jest zgraja tych, tych, tych gości, no. Screena sobie tarchnąłem. Eee. Wow. Kurczę, jeszcze nigdy takim wulkanem nie byłem. Także stąd moje zdziwienia i tym podobne. O yeah. Jakieś skille używają, czy co to jest w ogóle? Panowie, no bez jaj, padajcie szybciej.
Okej. Kolejne <clears throat> kurczę, jedzenie. Jakby to Husiek powiedział, kłaczek. Dobra. Czyli to są takie jakby schody. Ja myślałem, że to będą takie same platformy, a z tego co widzę są schody, także nawet lepiej. Dajcie jakieś światło tutaj, kurczę, czasami jest taka fajna, głupia psinka. No co jest? O, nie trafiłem. On ma już tarczę. On jest lepszy, kurczę, no co tak? Oni się healują. Gdzie mi tutaj z healowaniem? Patrzcie. No, padł. Żeby tylko nie ten pieprzony duch, który mnie podpali na śmierć ca- całkowitą. Aha, aha. Coś się zaczyna dziać. I niekoniecznie mi się to podoba. Poczekajcie, bo tutaj jest ten. No nie, no nie. Jak ja tu mam przyjść po samo jedzenie, to naprawdę sorry, ale chyba zrezygnuję. Dzień dobry. No spadaj tam w dół, bardzo dobrze. Bo serio, ale... No nie to. Ale jedzenie... O, się wyłonił z ciemności. Znowu te głupie mieczyki. Jak ja to mam przyjść po samo jedzenie, to naprawdę lipa. Straszna. O, wszyscy teraz na mnie. Jebać! Co to się stało ze mną? Jaki Spider-Man pieprzony? Patrzcie. Spider-Man dosłownie. To wszyscy padli. A. Cienki z, ciency z was przeciwnicy są. Ale jedzenia to to od groma będę mieć. Tragedia, no. Przyniosę więcej jedzenia niż czegokolwiek innego. O, gdybym tyle na przykład żelaza przyniósł, no to kurcz, kurcz. Zajebiście by było. Ale jedzenia... No, gdybym miał tyle na przykład w Don't Starve, no to kurczę. Ale nie, w Don't Starve jest trudniej zdobyć, jest... O. Heh. W nich sobie strzelił, pała skończona. Padać, padać, głąby kapuściane. O, lagnęło.
Dobra. Nie ominąłem skrzynek? Nie ominąłem. Ciekawe, czy gdzieś na przykład w tych skałach są poukrywane skrzynki. Widzieliście latający ten netherrack? Okej. Kolejni coś tam szaleją, widzę wilkołaki. Tu jest zdecydowanie za łatwo. Tutaj coś się musi stać. Pewnie na dole jest jakiś boss albo coś w ten styl. Ogr! Jak on mi rozpiżdży to, to ja tak fajnie spadnę w dół. <laughs> Zajebiście będzie. Szybki desant. Kolejne jedzenie. E, ciasteczków nie zbieram, ale diaksy się przydadzą. Diaksy się zawsze przydadzą. I więcej diaksów, tym lepiej. Chociaż nie wszystkie mi się chce zbierać, nie? Bo na przykład po tego mi się nie chce tam wchodzić. Dobra, idziemy dalej. O, wysypali się, widzę. No to snajpera. Jeb, jeb z dzidy. Ten jakiś bez reakcji widzę. No padać szybko. Yeah, ale go fajnie odrzuciło. No to teraz ogra. Panie ogrze. Panie ogrze. Szalony pan jest, z tego co słyszałem. No, szalony, wbił, wbił się w ścianę, idiota skończony. Ten drugi już padł? Kurde, na strzała. Krytol wszedł. Ile tutaj jest doświadczenia. Ta, będziecie mi pytać, ile ja to ten... Nie minąłem diamentu. <clears throat> O, diamond przed nami. Jedzenie, jedzenie. Jak ja dawno nic do jedzenia nie zjadłem, nie zdobyłem, nie? Kurczę. Ty, skąd ja to wszystko mam? <laughs> Nie no, bez jaj. Strasznie dużo tego jedzenia jest. Okej. O, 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 o. Ja ciebie nie chcę spotkać w nocy. Chociaż i tak mi nic nie zrobisz, ale ja cię nie chcę spotkać po prostu. Dobra. No to idziemy dalej. Pyk, pyk. Kurczę, przydałoby się wczytać drugi raz Minecrafta. Teraz będzie płacz i zgrzytanie zębów. Dlaczego masz creative mode i cheats? Xalion. Kurde.
Już wam tyle razy mówiłem, że nie będę powtarzać po raz setny. Świnie! Lo, zabiłem tego świnię. Mogłem, mogłem sobie zostawić, chociaż po co. Kolejne świniaki. Ewentualnie to jakiś bug. Jej, kurczaki. Daw- <laughs> dawno nie zdobyłem żadnego kurczaka. Ej, co ty masz za stafa? No i tak ciebie nic nie wypadło. Kolejny spawner do... No musiał się zespawnić, bo to byłoby przecież nieważne. O ty w dupę. Ja się chcę wrócić, spokojnie. Ja nie będę sobie tak przyspieszać. Ja sobie powoli pójdę. Po kolei. Jeszcze jeden obrocik. O. Ale kurczę się, nie wiem, ja chyba wpadłem w jakąś dziurę czy coś. O, byłem tutaj. A, chyba wpadłem tutaj. No. Tylko że cholerka się znowu nie wczytuje, no. Co za menda. Dobra, idziemy dalej. Tylko że kurczę, co ja będę szedł. Ile tam tego siedzi wszędzie. O, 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 ja się nie chcę z nim spotkać. Bo mnie zabije na kuźwa śmierć. Ale patrzcie, no nie chce się mi wczytać, to za badziew skończony. Poczekaj, o, dobra. I jakoś tam się wczytało, widzę. Jak wcisnąłem sobie escape'a. No to idziemy dalej w takim razie. Im głębiej, tym kurczę więcej bugów świetlnych, no. Bo mi się wydaje, albo ja nie widzę mobów. Diamond. Idziemy dalej. Nie boimy się niczego. O, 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 o. O, spawner. Kurde. Myślałem, że jakaś ukryta skrzynka to będzie coś więcej niż jedzenie, a tu widzę lipa. Eee, włóżymy sobie jakieś głupoty. Okej, diamondy, coś tam, coś tam, coś tam. Eee, to w sumie też na razie możemy tam włożyć. No i kontynuujemy.
Creeper. Ja bym nie chciał, żeby on wybuchnął, bo znowu mi pewnie... O, dobra. Na szczęście nie wybuchnął. Znowu mi zrobi dziurę, której ja nie zobaczę, wpadnę w dół i będzie lipa. No. Psa możecie słyszeć w tle. O, ja ciebie strasznie nie lubię, chłopcze. Ale nie, ty jesteś ten zwykły. Yy, schowałem sobie ten. Strzałę. Gdzie są strzały? Jest. Jezus Maria. Się przestraszyłem. Spipczaj, po prostu spipczaj. Tam jest ten koniś latający. Super. Nie, nie miała się gdzie zespałnić. Och, prawie go trafiłem. No patrzcie, no. Jest, zszedł strzała. Ale zespałnił się kolejny, no super po prostu. Dobra, lecimy dalej. Ach, znowu bym wpadł. Bugi, wszędzie bugi. O, diamondów blisko mnie nie widzę. Także idziemy dalej. Cholerne czanki się nie wczytują. Oj, ktoś tam spadł. Tak, będziesz mnie bił z mięska? Z mięska <laughs> mnie będziesz bił. Nie wiem, dajmy się im wczytać. O, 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 oni mnie chcą bić ewentualnie. Ewidentnie chciałem powiedzieć. Jep, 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 jep. Z łuku wszystkich. O, jak miło pana było zrzucić. Jak miło pana było drugi raz rzucić. Kurczaki! Otworzyłem McDonald's tutaj w, w tym... W Minecrafcie. O, się ich wysypało. A jeszcze nic nie widzę. Dobra. No wychyl się. No nie ty. Ha, ha, ha. Który mnie? Ten. Tyca. Od tyłu. O, Scroll of Escape. Hmm. Pierwszy jakiś ogarnięty item.
Aha, ale światło nadal się nie wczytuje. No, mam, mam już sposób. Trzeba... Trzeba po prostu e, wciskać sobie escape. I zaraz się wszystko widzę, wczytuje. Scroll of Escape. To będzie pewnie chodziło o wyjście, nie wiem, z dungeona albo coś. Takie szybkie wyjście z dungeona, mi się wydaje. Chociaż nie wiem. Lecę po nazwie, prawda? Nazwa mówi zwój wyjścia. Więc zwój wyjścia. Okej, no to je, lecimy dalej. Mamy dwudziestą drugą minutę. O! A co tu robi taka ściana? No wypier... Och, co za mędy, no. Ile w ogóle tych, tych, tego z niego wylata, wylatuje. Ta, jesteś, jesteś mądry, tak? Bo masz łuk, tak? Ja, ja mam cię raz strzała. Ta ściana jest fajna. Teraz trzeba zobaczyć, co, co ta ściana da. Czy co, co będzie za nią, o, że tak powiem. Ale pozbądźmy się pierw tego badziewia. Tutaj. Kolejne chickeny. No, musieli się zespałnić, bo byłoby nieważne. Jeszcze mnie przyciąga tymi swoimi pajęczynkami. Tam na górze się wciąż spawnią potworki. O, się usunął. Jaki unik w ogóle. Ale tym razem już niestety mu się nie udało. Zobaczmy, co to jest. Na razie bóg jest. Ja pierdykam. Dungeon. Zaznaczmy go sobie. Coś za ścianą. Okej, no to lecimy dalej. O, Creepuś się wyłonił z cienia. Kolejne chickeny i gdzieś pająka słyszę. Łohoho, niebezpiecznie. Nie, nie, dlaczego ja się będę musiał z tą pałą bić? Wiecie z czym? Z tym ła, ła, wilkołakiem. Ło, ty hukło. Jeszcze ogr gdzieś. Jezus Maryja, o Boże! Tępe dzidy, tępe dzidy. Bijcie się między sobą, ta jest. Ale patrzcie, ile tego badziewia tutaj wyleciało wszędzie.
Chorzy ludzie. Jeszcze tamten się gdzieś wkurzył. Ja pierdzielę. Zombiaczek. Kręcący się wokół własnej osi. Bardzo takie zombiaczki mnie interesują. Och, ho, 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 ho. Jestem ciekaw, gdzie ten ogro tak szaleje. Pewnie gdzieś na górze, na którym no, jesteśmy na dwunastym poziomie, także no to raczej ogra. Tam kolejny zbir. Aha, le ktoś się leczy gdzieś, ktoś się gdzieś leczy. Cykniemy sobie jeszcze chickeny. I powiem wam, że na tym etapie chyba sobie skończymy dzisiejszą, dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku sobie zejdziemy, wiadomo, na sam dół. Jeszcze chyba mi zostało pewnie z jeden, dwa poziomy maksymalnie. Eee, I później jeszcze gościu, pamiętam na YouTubie, w jakiś taki korytarz z cegły wchodził. Nie, nie wiem, już dalej sobie e, przewinąłem i był dungeon. Także zobaczymy. O, poczekajcie, bo wyczaiłem coś. O yeah. Dobra, także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Tobie, szkieletowi, też dziękuję za twoje życie. E, także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!